Witam, witam wszystkich w kolejnym filmiku. Dalej jedziemy z serią, otwieramy Champions League 2014-2015. Seria oczywiście nosi nazwę Otwieramy Mega czy Maxi Blisterki z Champions League. Maxi blisterki mają to do siebie, że mają super dużo kart i przede wszystkim dwie karty limitowane, 36 kart, czyli 6 saszetek po 6 kart i dwie karty limitowane. W poprzednim odcinku numer 4 no, był niesamowity blister. Ci, którzy nie oglądali, to zapraszam do moich filmików, bo był niesamowity, niesamowity strzał, gdzie mi się trafił dwa razy Double Trouble Balotelli ze Sturridge'em i Miller z Götze. Te dwie karty limitowane na wymianę mam. Oczywiście miałem tam też dwie limitki. Do kolekcji wskoczyła mi karta Dawida Luiza z Paris Saint-Germain i Wojtek Szczęsny na wymianę. Oprócz tego One to Watch i jakieś tam inne mniej lub bardziej udane karty. Zobaczymy, co w tym mi się trafi. Oczywiście jak zwykle liczę na jakieś super strzały. Mam nadzieję, że będzie nie gorzej, <clears throat> a może, chociaż to ciężko, lepiej nawet niż w tym. Teraz otwierałem Götze, to może otworzymy, bo mam jeden tylko blisterek z Ibrahimowiczem. To może wreszcie otworzę ten. Miałem blisterki 4 z Fabregasem, 4 z Götze i jeden tylko z Ibrahimowiczem. Chociaż no to nic nie ma do siebie, bo to chyba tylko kwestia, w jakiej kolejności karty się tam ułożyły przy pakowaniu, bo przecież wiadomo, że <clears throat> i patrzymy szybciutko, jakie mamy limitki. Limitki oczywiście, no niestety obie mam. Sterling i Ribery to są karty na wymianę. Tak więc dobrze, ale no mogłoby być lepiej. Mogło się trafić coś takiego, czego jeszcze nie mam. No i już sobie tu śmigamy saszetki. <clears throat> Bardzo bym chciał legendę, bo legendy jeszcze jednej mi brakuje. No, ewentualnie na wymianę też to jest super karta. Legendę bardzo łatwo można wymienić. Tak więc <clears throat> miałem już dwóch Eusebio, jeden już tam poszedł na wymianę. I już jedziemy, co tutaj jest. Bonucci, Lam, Borussia. Raczej to wszystko już będą powtórki, bo naprawdę mało. Chociaż Carvalho nie pamiętam. Wiem, że coś mi tam z tego Sportingu brakuje. No zobaczymy, zobaczymy. Zaraz sobie tam sprawdzę w albumie. Czy może sobie od razu sprawdzę, bo nie jestem pewien. Bo to akurat Sorry, wybaczcie. A, nie mam Carvalho, więc super. Super, fajnie. Carvalho do kolekcji. Tak więc już jest fajnie, jeśli idzie o ten blisterek. Wiadomo, że to nie jest jakiś tam super top, ale już jest coś, co mnie pocieszyło w pierwszej saszetce. I teraz mamy Walter Samuel, Bulut, Siqueira, Basel, Martins i mamy kolejny, zobaczcie, Defensive Rock leci Chiellini, czyli w drugiej saszetce drugi Defensive Rock. No mam nadzieję, że zapowiada to jakieś super, super dodatkowe karty. I jest to taki przedsmak oczywiście tych najlepszych, bo najbardziej mogłoby się tutaj trafić jeszcze jakiś Double Trouble, tak jak w poprzednim filmiku, gdzie wskoczyły dwa, albo Inventi Venice. Choć najbardziej bym chciał legendę, nie ma się co okłamywać. Juan Fran, Castro, Godin, lecą powtórki. Costa i One to Watch, Fernandinho, to na pewno jest powtórka. Zostały trzy saszetki, na razie jest średnio. Jedna karta tylko, która wskoczyła do kolekcji, a resztę to wszystko będą karty powtórkowe. Będą na wymianę, chociaż oczywiście chciałbym coś, co bezpośrednio zasili moją kolekcję. I tu mamy Mario Suarez, Moja, Nasri, Slimani, Szewczuk. No i ten Fischer to często mi się trafia. Dosyć często, bardzo często. Tak więc nie jest jak na razie za dobrze. Ostatnie dwie saszetki, no. Dalej, dalej blister. Musisz się odkuć, musisz coś pokazać, musi być lepiej. Nie możesz być najgorszym blisterem w całej kolekcji, no. Chociaż rzeczywiście musi się któryś być gorszy od tych poprzednich, ale mam nadzieję, że to jeszcze nie ten. <laughs> Że tu jeszcze coś będzie fajnego. Henderson, Hazard, Serrero, Oscar, Szar, La Decima, to jest... No niby karta jakaś tam miała być unikatowa, ale wszyscy wiemy, że La Decima to jest żaden unikat. Trafia się często. No i słuchajcie, chuchnąłem tutaj na szczęście, bo zbliżyliśmy się do ostatniej saszeteczki w tym blisterku, który jak na razie bardzo, bardzo zawodzi. Bardzo mnie tutaj nie pocieszył. I już jedziemy, już patrzymy, co tutaj może nam się trafić. Iniesta, Balotelli, Buffon, czyli wielkie nazwiska, ale karty Jak to się mówi, gówniane. Totti, Juve i mamy, no, chociaż to Game Changer Sergio Aguero. Game Changer Sergio Aguero. Tak więc szybciutko podsumowujemy ten blisterek. Ja wiem, czy był najgorszy. Na pewno jeden z najgorszych, bo karty limitowane trafiły mi się powtórkowe. Obie są do wymiany. Sterling i Ribery to są moje powtórki. Tak więc tutaj nie jest za dobrze. A prócz tego La Decima powtórka, Rising Sun powtórka, One to Watch powtórka, Defensive Rock, Chiellini powtórka, to do kolekcji skakuje Carvalho, William Carvalho i Game Changer powtórka Sergio Aguero. Czy jest to fajny blister, to pozostawiam ocenę Wam. Jak dla mnie to raczej słaby. Zapraszam do kolejnych. Jeszcze zostały 4 do otwarcia, tak więc przez kolejne dni jeszcze będziemy otwierać te blisterki. Mam nadzieję, że Was to nie nudzi. A ci, którzy nudzą się, to w międzyczasie jeszcze zapuszczę jakiś filmik może o NBA, moje karty Marcina Gortata, może coś z Euro, może z Ekstraklasy. Jak coś macie, jakieś sugestie, to piszcie, mogę się dostosować, coś tam mogę wrzucić. Mam Champions League 2013-14 jeszcze z 2-3 blisterki, mam z 5 blisterków Ekstraklasy 13-14, mam ze 2 blisterki Euro 2012, tak więc naprawdę, naprawdę mogę się tutaj z czymś innym dostosować. No i przede wszystkim czekamy na update, upgrade. <clears throat> Tak więc zapraszam do kolejnych filmików. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki, cześć.